Dzisiaj się na nich bombiliśmy, przegrali. Chyba nie, wygrali.
Ej, łapy do góry podnoszą.
To nie, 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 stój, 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 Ja podbiegam, ja podbiegam do nich z rękami.
Poczekaj, łapy podnoszę, łapy podnoszę. Poczekajcie, poczekajcie.
Podbiegnij, podbiegnij.
Czekajcie, nie strzelaj!
Nie wal.
Nie strzelać, nie strzelać, nie strzelać.
Co jest grane?
Nie strzelać.
To on przejmuje strefę.
Dobra, dobra, nie strzelamy. Co jest grane?
Była nieciekawa sytuacja i powiedział tego administrator, że mamy do końca przejąć.
Dobra, spierdalamy.
A co się odjebało?
Bo generalnie to nam typa z Asgarda walili gdzie nie miał i druga ekipa jeszcze leciała na trzeciego i pisał stop i dalej walili.
Co to znaczy, wait mamy
Dobra, mamy im nie wjeżdżać, bo...
No nie mogę. Wszyscy hit, co oni walają.
Co ty gadasz?
Nie postrzelał co za długo.
Gdzie oni się kurwa bombią?
Oni się bombią.
Ja gola zmarnowałem. Ta,
Dobra, wywalam ich na Warna cioty. Nie chce mi się, wywalam ich na Warna wszystkich. Chuj każdego.
Dobra, nie mogę, nie mogę.
Stoimy, ja przyjmuję.
Ja się nie dziwię, że on ma perma na
Weź bitkę.
Co wy człowieku zrobiliście?
Nie no, oni śmiech strzeli.
A?
Lutuj. Nie, nie wysyłam, nie wysyłam, bo dwóch było.
Jest typ, jest typ.
Jak dwóch było.
Ta, wysiadka, patrz, stop, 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 wysiadka.
Wysiadka.
Leż.
Dobra, teraz bitkę wyślę.
Nie wiem, bierz mnie, Soszkin.
Do kogo bitka i chuj?
Do kogo bitka?
Stary, ile oni mają ammo?
Dobra, teraz bitkę wyślę.
Oni, oni płacą w organizacji.
Teraz bitkę to wysyłamy.
W dupie mam, nie słuchaj. Mają tyle rzeczy, lutujcie do zera.
Dobra, Adi, ty jesteś tak.
Przejmuję strefę, zaraz przejmę Wzięli bitkę jak coś, S.
Bierz mnie, kurwa, kurwa. Nie
Lutujcie każdego.
No, powiedz, mogę mu dać, oni żartowe rzeczy mógł dać.
Przyjmuję strefę?
Jedziemy na tego, jedziemy, ja jadę naszych zawieźć, nie
Adi strefę przyjmuje sztywno, kurwa.
Strefa po bitce.
Mam tyle rzeczy.
To jest kurwa szef.
Ja mam trzydzieści ampy.